Czerwony Fittan, data dodania dodane jeszcze przed publikacją, rejestracja TOS 308, prędkość maksymalna ponad 110 km na godzinę. Moc silnika 53 konie mechaniczne, typ silnika poprzeczny rzędowy czterocylindrowy o pojemności 903 cm3, waga 690 kg. Skrzynia biegów czterobiegowa manualna, napęd na tylne koła. Czerwony Fittan to pojazd, który prowadzony jest przez sztuczną inteligencję, wzorowany na Fiacie 133, którego można spotkać poruszającego się losowo po autostradzie. W przeciwieństwie do Fittana Penny, ten Fittan wydaje się być w lepszym stanie, bez rdzy na czerwonej karoserii z kompletnym zestawem kołpaków i dźwiękiem silnika podobnym do dźwięku Satsumy. Przed aktualizacją z 12 sierpnia 2021 roku samochód ten był również wyposażony w niedopasowane zielone drzwi po stronie pasażera. Podobnie jak w przypadku większości innych pojazdów na szosie, Fittan pojawia się, gdy gracz po raz pierwszy wjedzie na szosę podczas sesji gry. Ale od aktualizacji z 12 sierpnia 2021 roku pojawia się tylko w nocy, często gdy gracz zabiera Jockiego do domu wczesnym rankiem. Ciekawostki, nazwa samochodu, Fittan, jest określeniem szwedzkiego słowa oznaczającego cipkę. Fittan ma układ RR, co oznacza, że jest wyposażony w silnik umieszczony z tyłu i napęd na tylne koła. Inne pojazdy RR w grze to Swoboda 180 i autobus. Niedopasowane zielone drzwi pasażera samochodu były pozostałością po tym, jak samochód był bezpośrednią kopią zielonego Fittana Penny na wczesnym etapie rozwoju gry. Spekuluje się, że samochód odziedziczył te same, oddzielnie modelowane drzwi. Pierwotnie zaprojektowane jako interaktywny element funkcji autostopu w Fittanie Penny, więc początkowa zmiana koloru karoserii na czerwony nie została zastosowana do drzwi pasażera. Dodanie Fittana na szosę podczas wczesnego tworzenia gry oznaczało również, że nie otrzymał on tych samych aktualizacji kosmetycznych na późniejszym etapie co Fittan Penny, zachowując starsze, mało szczegółowe wnętrze i karoserię oraz nieteksturowane panele nadwozia. Jednak w dalszej fazie rozwoju gry otrzymał on otwory wentylacyjne na tylnej masce i tablice rejestracyjne. Animacje kierowcy również wykorzystują animację Penny, ale zamiast butelki alkoholu Penny trzyma on papierosa.